W dniu 2 września o godzinie 13 w miejscowości Łazisko doszło do wypadku drogowego. Jak ustalono, mężczyzna kierujący samochodem osobowym marki Volkswagen Passat podczas manewru wyprzedzania uderzył w 15-letniego kierującego motorowerem marki Simson, który w tym czasie zmieniał pas ruchu, skręcając w lewo na jedną z posesji. Na skutek zdarzenia obrażeń doznali kierujący motorowerem oraz jego 15-letni pasażer. Uczestnicy tego zdarzenia byli trzeźwi. Postępowanie w sprawie prowadzą funkcjonariusze z Komendy Policji w Tomaszowie. W dniu 2 września funkcjonariusze Wydziału Prewencji Tomaszowskiej Komendy zatrzymali dwóch mężczyzn w wieku 27 i 33 lat, którzy kilka minut po godzinie 15 dokonali rozboju na 26-letnim mieszkańcu Warszawy. Mężczyźni chwilę przed zdarzeniem poznali się przed jednym ze sklepów przy ulicy Świętego Antoniego. Rozmowa, jaką prowadzili, przerodziła się w utarczkę słowną, na skutek której dwaj tomaszowianie zaczęli bić pięściami pokrzywdzonego po całym ciele, a następnie zabrali mu telefon komórkowy marki Nokia, zegarek Casio oraz srebrny łańcuszek. W momencie zatrzymania mężczyźni znajdowali się w stanie nietrzeźwości z wynikiem ponad 3 promili. Przybyli na miejsce funkcjonariusze odnaleźli przy zatrzymanych skradzione pokrzywdzonemu przedmioty. Po wytrzeźwieniu sprawcom ogłoszono zarzuty dokonania rozboju, za co grozi kara do 12 lat pozbawienia wolności. W dniu 4 września prokuratura rejonowa w Tomaszowie zastosowała wobec nich środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego. Sprawcy byli wcześniej notowani. W dniu 3 września funkcjonariusze Wydziału Prewencji zatrzymali trzech mężczyzn w wieku 20, 27 i 28 lat, którzy kilka minut po godzinie 9 włamali się do budynku gospodarczego jednej z tomaszowskich firm mieszczącej się przy ulicy Piaskowej. Mężczyźni najpierw wyrwali kratę zabezpieczającą okno, a następnie z ram okiennych wyjęli szyby. Przez tak przygotowane okno weszli do wnętrza budynku, skąd zabrali 10 stalowych rur oraz wał napędowy do samochodu ciężarowego o łącznej wartości 600 zł. Ci sami sprawcy dokonali także włamania do zaparkowanego na posesji firmy samochodu osobowego marki Renault Clio, z którego skradli akumulator o wartości 300 zł. W momencie zatrzymania dwaj z nich znajdowali się w stanie nietrzeźwości z wynikiem ponad 2 promili. Wszyscy trzej zostali zatrzymani, po czym ogłoszono im zarzuty dokonania kradzieży z włamaniem, do których wszyscy się przyznali. Jeden z mężczyzn był już wcześniej notowany. Łączna wartość spowodowanych przez nich strat wynosi 1150 zł. Skradzione mienie zostało odzyskane przez funkcjonariuszy. W dniu 3 i 4 września 2013 roku funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego zatrzymali czterech mężczyzn w wieku 18 i 19 lat podejrzewanych o dokonywanie szeregu włamań do domów jednorodzinnych na terenie Tomaszowa i okolic. W toku podjętych czynności ustalono, że zatrzymani w okresie od czerwca do końca sierpnia dokonali kilkunastu kradzieży z włamaniem. Ich łupem były głównie biżuteria i pieniądze. Podejrzanym przedstawiono łącznie 15 zarzutów. Mężczyźni przyznali się do zarzucanych im czynów. W dniu 6 września Sąd Rejonowy w Tomaszowie wobec trzech sprawców zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Sprawa jest rozwojowa.
W dniu 8 września o godzinie 15 policjanci patrolujący zbiornik Zalewu Sulejowskiego otrzymali informację, że na wysokości Swolszewic Małych w rejonie Starej Wsi wywróciła się łódź żaglowa. Funkcjonariusze natychmiast ruszyli z pomocą. Kiedy dotarli na miejsce, zauważyli łódź oraz pięcioro osób w wodzie wzywających pomocy. Mężczyźni w wieku od 27 do 34 lat, mieszkańcy Łodzi, zostali przetransportowani policyjną motorówką na brzeg. Wszyscy posiadali na sobie kamizelki ratunkowe, dzięki czemu nie doszło do tragedii. Jak ustalili policjanci, do wywrócenia się łódki doszło na skutek silnego podmuchu wiatru w czasie manewru zwrotu. Uczestnicy zdarzenia nie żądali pomocy medycznej. W czasie akcji ratunkowej pomocy udzielali również ratownicy z WOPR ze Swolszewic Małych. 9 września o godzinie 17:28 zaistniał pożar budynku mieszczącego się przy ulicy Piłsudskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Całkowitemu spaleniu uległo wnętrze domu. Akcja gaśnicza trwała kilka godzin, uczestniczyło w niej 14 zastępów straży pożarnej. W trakcie prowadzonej akcji gaśniczej z wnętrza domu objętego pożarem wyciągnięto 59-letniego mężczyznę, który z objawami podtrucia tlenkiem węgla został przetransportowany do Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Ewakuowanych zostało 26 osób z sąsiednich budynków. Przyczyny i okoliczności zdarzenia wyjaśniają tomaszowscy funkcjonariusze. Komenda Policji w Tomaszowie Mazowieckim wstępnie podsumowała bezpieczeństwo podczas tegorocznych wakacji. Pod uwagę wzięto okres od 29 czerwca do 1 września 2013 roku. Z danych statystycznych wynika, że na terenie powiatu tomaszowskiego w tym czasie doszło do 29 wypadków drogowych, w których śmierć poniosły dwie osoby, a 45 zostało rannych. W analogicznym okresie roku ubiegłego na naszym terenie miały miejsce 33 wypadki, w których również dwie osoby zginęły, a 44 zostały ranne. Odnotowany został spadek kolizji drogowych, których w minionym sezonie wakacyjnym było 193, a w roku ubiegłym 236. Nadal prawdziwą plagą na naszych drogach są pijani kierujący, których zatrzymano 129 przy 100 zatrzymanych w roku ubiegłym. Podczas tegorocznych wakacji na terenie powiatu tomaszowskiego utonęło 6 osób, natomiast w roku ubiegłym w samym sezonie wakacyjnym nie odnotowano żadnego przypadku utonięcia.